Dzień dobry, kochani. <laughs> Pędź do Rossmanna na makijaż. Oj, chyba nie. Cześć kochani, tu Sielska, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj zaczynamy nową serię, Stare, ale Jare. Makijaż, który na mnie widzicie, właśnie skończyłam i wykonałam go kosmetykami, które leżały już jakiś czas w moich szufladach i powiem Wam szczerze, że o niektórych to kompletnie już zapomniałam, na przykład o podkładzie. Kompletnie nie pamiętałam, jaki daje efekt, czy go lubiłam, czy nie. Musiałam go chyba lubić, skoro go nie wyrzuciłam. Kilka rzeczy mnie zaskoczyło, co do niektórych zmieniłam zdanie. Niektóre przypomniały mi się, jak świetne są i muszę częściej po nie sięgać, po prostu marnują się w tej mojej szufladzie. Myślę, że wyszło całkiem nieźle, ja jestem bardzo zadowolona z tego efektu. Czyli co? Powrót do przeszłości, zaczynamy. Witajcie kochani w ten dla mnie poniedziałkowy poranek. Kiedy kręcę, to jest właśnie poniedziałek, właśnie odstawiłam dzieci do szkoły, zrobiłam zakupy, ogarnęłam troszkę domek po śniadaniu i jestem gotowa do nagrywania. Mam nadzieję, że kiedy to oglądacie i jest środa, to jest troszeczkę cieplej, bo dzisiaj to jest po prostu jakiś Spitsbergen. Te wszystkie produkty, które wyłowiłam ze swoich szuflad na dzisiaj, to tak, szczerze mówiąc, to niektóre pamiętam, niektóre kiedyś bardzo lubiłam, co do niektórych mam mieszane uczucia, niektórych chcę spróbować jeszcze raz, ponieważ no wiecie, tylko krowa nie zmienia poglądów, zmienia się makijaż cały czas, jaki lubię, jaki preferuję, może i moje odczucia względem tych produktów się zmieniły, niektórych kompletnie nie pamiętam, co o nich myślałam, co o nich sądziłam. Jak zwykle nagrywam w świetle naturalnym, a że słońce zaraz za oknem jest i co chwila chowa się za chmury, to znowu będzie, słuchajcie, szał, jeśli chodzi o jasność. Będę starała się to regulować na bieżąco, ale <laughs> może być różnie. Zaczniemy od baz, jak to zwykle u mnie bywa. I na powieki muszę nałożyć coś, co teraz lubię i jest sprawdzone, ponieważ cieni, których dzisiaj będę używać, nie używałam, o Boże, wieki. Już nawet nie pamiętam, kiedy je ostatnio na sobie miałam. I dosłownie nie pamiętam, znaczy nie tak, pamiętam, że były dobre. Natomiast biorąc pod uwagę, co w międzyczasie wyszło na rynku, nie wiem, czy są aż tak dobre, <laughs> jak te, których teraz używam. Więc baza pozostaje bez zmian, nie sięgam po nic starego. Jeśli chodzi o bazę pod podkład, to jak najbardziej. Ja swojego czasu bardzo lubiłam tą bazę. To jest Catrice H D Active Performance Primer i to jest baza, która ma zminimalizować widoczność porów. Trzeba ją porządnie wstrząsnąć, wygładzić. Ona ma filtr przeciwsłoneczny trzydziestkę. Jest dosyć biała, ale na twarzy robi się przeźroczysta. Przynajmniej na mojej karnacji. I jedziemy z podkładem. I podkład, którego po prostu nie pamiętam, czy lubiłam, czy nie, leży w mojej szufladzie, więc musiałam go używać.
I jest to L'Oreal True Match i on jest w takim dosyć ciemnym odcieniu, ponieważ odcień jest dwa N Vanilla. Gdyby się okazało, że jest za ciemny, to mam tutaj jeszcze mikser z N Y X-a. Zobaczymy. Jedna pompeczka. Nie sprawdzałam, co ten podkład ma robić. Po nazwie wnoszę, że ma się dopasować do mojej cery. Taka druga skóra, ale lepsza. Odcień chyba jest w porządku. A to oznacza, że to musiał być mój letni podkład. Jak na razie mi się podoba. Bardzo rzadki, jest bardzo wodnisty. Nakładam cieniutką warstwę, ale krycie ma takie całkiem, całkiem. Mam tylko nadzieję, że nie zoksyduje, bo jak zoksyduje, no to będzie lipa. Byliście już w Rossmannie? Promka się zaczęła. Kilku produktów, które planowałam kupić, udało mi się kupić dwa. A to dlatego, że w większości przypadków chciałam po prostu uzupełnić swoje zapasy takich klasyków, które lubię i nic nie było dostępne już. A weszłam, słuchajcie, o szóstej trzydzieści rano w aplikację i już w większości rzeczy, które chciałam kupić, nie było. Tusze, kredki do brwi i tak dalej. Jeden tusz mi się udało kupić i chciałam kupić bronzer nowy od L'Oreal, który normalnie kosztuje chyba w Rossmannie osiemdziesiąt złotych. No i był przeceniony chyba z pięćdziesiąt procent co najmniej, więc to mi się udało, czyli kupiłam dwie rzeczy. Ale przyznam się Wam, że promocje w Rossmannie, tak między nami mówiąc, nie wyzwalają we mnie jakiegoś takiego dzikiego szału. Pewnie dlatego, że ceny w Rossmannie są tak wysokie z reguły, jeśli chodzi o makijaż, że kiedy jest promocja, to one po prostu spadają do tych cen, w których te kosmetyki są dostępne w internecie na przykład, więc wiecie, żaden szał jak dla mnie. A jeśli chodzi o podkład, moi drodzy, no to powiem Wam, że podoba mi się to. Bardzo fajnie scalił się z cerą, z bazą. Troszkę mi tu w zmarszczki wchodzi, ale to jest jeszcze nieutrwalony, więc to jeszcze trzeba na to poczekać. Ale rzeczywiście jest no, true match. No kurczę, nie pamiętam, żeby było aż tak fajnie. A może wcześniej tego efektu nie doceniałam po prostu. To jest takie średnie krycie, naturalne wykończenie. On jest lekko zastygający, więc lekko matujący jest, ale przepuszcza tą moją, moje piegi, moje niedoskonałości. Ta cera wygląda właśnie bardzo naturalnie, ale taka lepsza wersja mojej skóry. Podoba mi się to. Korektor, pamiętam, to pamiętam, że odcień mi nie za bardzo pasował. To jest Catrice One Drop Coverage Weightless Concealer. Ma być bardzo dobre krycie, stąd nazwa jedna kropelka. I ma być niewyczuwalny. No kurczę, no odcień jest jasny. Bardzo jasny. No ale dobra, jest żółciutki. Wystarczy jedna kropelka pod te moje oko? Chyba wystarczy.
Ja ten Liquid Camouflage od Catrice to uwielbiam. To jest jeden z moich ulubionych korektorów. To jest korektor, który ja muszę mieć w swojej kolekcji. Kiedy kończy mi się jedno opakowanie, to natychmiast kupuję następne. I pamiętam, że śmieszna sprawa była z odcieniami, bo chociaż oba te korektory, ten Liquid, Liquid Camouflage i ten One Drop są w odcieniu zero zero pięć Light Natural i wydaje mi się, że ten był ciemniejszy. Bardziej żółty czy pomarańczowy, a może bajki opowiadam, już naprawdę nie pamiętam. Starałam się nie sprawdzać starych filmików ani informacji, żeby na świeżo podejść do tych produktów. Nie jest źle, bardzo fajnie się rozprowadził i rzeczywiście jedna kropla wystarczyła. No może to krycie nie jest jakieś takie fenomenalne, ale nie jest też źle. I jeśli chodzi o utrwalanie korektora, to znowu sięgnę po coś, co wiem, że jest dobre i co uwielbiałam swojego czasu. Sięgałam po to bardzo często. Jest to Laura Mercier, ten jej transparentny puder. Zawiesiłam się. I to jest jeden z najlepszych, jak nie najlepszy puder na rynku, jeśli chodzi o utrwalanie makijażu. W podglądzie tego nie widać, z bliska to widać, że teraz jak przypudrowałam ten korektor, to się zrobił taki lekko suchawy. No dajmy mu troszkę czasu. Nałożyłam bardzo niewielką ilość tego pudru. Jeśli chodzi o utrwalenie podkładu, to sięgnę, wygrzebałam z szuflady coś, po co sięgałam bardzo chętnie i często w zeszłym roku, zeszłego lata. Jest to puder wodoodporny od Urban Decay All Nightr. Bardzo lubiłam, pamiętam ten puder. On się bardzo fajnie sprawdzał, dobrze trzymał mat, natomiast on ma jeden odcień i chociaż tu jest napisane, że to jest transparentny, to on transparentny nie jest, on jest dosyć ciemny, więc rzeczywiście tylko na lato dla mnie. Oj, i muszę sobie poprawić troszkę podkład, bo się pozbierał w zmarchach. On pachnie tak lekko kokosowo, tak kwaskowato trochę. Sztucznie, no sztucznie, umówmy się. No dobra, strefa T utrwalona, tu resztę nie czuję potrzeby utrwalać. Bronzer. Bronzer swojego czasu uwielbiałam. Ja nosiłam ten kosmetyk codziennie pół roku co najmniej. Teraz, teraz sięgam po inne rzeczy. I bronzer, o którym mówię, to jest Physicians Formula butter bronzer. Butter bronzer, ponieważ on zawiera masło murumuru, podobno, nie wiem co to jest, ale pachnie przepysznie, wyśmienicie. To jest bardzo intensywny zapach, więc jak jesteście osobą, która nie lubi takich silnych zapachów, no to nie jest produkt dla Was. No, oczywiście nie czuć go cały czas podczas noszenia na twarzy, ale przy aplikacji jest bardzo intensywny. To jest taki lekko kokosowy, tropikalny zapaszek. Kosmetyki Physicians Formula są dostępne teraz i w Douglasie, i w Hebe, i na eZebra też chyba można dostać kilka produktów. Łatwość aplikacji tego bronzera jest... To raczej nie jest bronzer do konturowania twarzy, tu raczej chodzi o takie ocieplenie, o nadaniu, o przywróceniu twarzy trójwymiaru. Nie narobicie sobie nim też krzywdy, ponieważ on jest tak właśnie bezpiecznie napigmentowany. Efekt można sobie zbudować jak chcecie, ale nie trzeba, nie trzeba się martwić jakimiś plamami. A, tak.
Lubię ten kosmetyk. Bardzo stary produkt i jest to rozświetlacz takie duo od pixi. Nazywa się Glowy Gossamer Duo w odcieniu Delicate Dew. Tam są dwie opcje kolorystyczne i ja mam tą jaśniejszą. I to jest rozświetlacz, którym można sobie zrobić naprawdę, naprawdę niezłą taflę. Ja dzisiaj wymieszam te dwa odcienie. Z reguły sięgam po ten, jaśnie, po ten jaśniejszy, ale ponieważ jestem jeszcze opalona, to spróbujemy teraz wymieszać i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Aha, i przy okazji widzę, że korektor wchodzi w każdą zmarszczkę. Ale rzeczywiście jest weightless, jest bardzo lekki, nie czuć go. No ale wygląda sucho pod oczami. Uwielbiałam ten rozświetlacz swojego czasu. Do tej pory go bardzo lubię. Jest bardzo mięciutki, taka masełkowa formuła. Róż. Róż, opcja drogeryjna. Jest to L'Oreal Life's a Peach. I on mi chyba znika. Ale tak jak powiedziałam, nie jestem przekonana, a kolor jest fajny, taki brzoskwiniowy, satynowy, taki bardzo delikatnie rozświetlający. No kolor jest świetny. Ale mi się wydaje, że on chyba znikał z moich policzków. Jest całkiem nieźle napigmentowany, ale też tak jak bronzer, nie do przesady. Ja właśnie bardzo lubię ten efekt, jaki osiągam przy nakładaniu różu na samym końcu, jeśli chodzi o produkty do twarzy, bo on tak odrobinkę mi ten rozświetlacz przykrywa i ten rozświetlacz z przodu jest widoczny, ale już jest bardziej stonowany, jest bardziej naturalnie. Ten odcień jest ekstra. Bardzo mi się podoba. Lekko się błyszczy, ale nie za, nie za bardzo, nie ma takich drobin brokatu, które by mnie irytowały. Jest bardzo fajnie. No kwestia tego, czy on się osypie, czy nie. Bo ja pamiętam, że tam z trwałością chyba było coś nie tak, albo, albo to ten drugi odcień, Melon Melon Baby. No generalnie zobaczymy. Ja nie będę Wam nagrywać podsumowania, ale koło linków w opisie do tych wszystkich produktów napiszę Wam, jak to z tymi produktami było pod koniec dnia. No i zobaczymy z tym podkładem, bo powiem Wam, że jak na razie strefa T wygląda strasznie sucho. Ale może być tak, że jak moje naturalne oleje się uaktywnią i zaczną przesiąkać, to to wszystko ładnie w tej strefie T się scali i będzie wyglądać ekstra, ponieważ boki twarzy jak na razie bez zarzutu. Jak na razie jest naprawdę bardzo dobrze. Jeśli chodzi o oczy, to z czeluści mojej szuflady z, pale- z paletami wygrzebałam coś, co kiedyś bardzo lubiłam. I to jest paletka Wet n Wild. I Wet n Wild dostępny jest na pewno w drogeriach Natura. I te paletki kosztują tam jakieś śmieszne pieniądze. Tutaj macie dziesięć cieni. No ona jest mała, słuchajcie, plastikowe opakowanie. Jest kilka wersji kolorystycznych. Ta seria Color Icon ma też takie malutkie paletki, cztery cienie chyba. Ja mam te, te większe. I ta opcja kolorystyczna, po którą dzisiaj sięgnęłam, to jest Comfort Zone. Takie nudziaki, kochani. Te błyskotki są bardzo delikatne. To są takie satynki, perełki. Tutaj nie będzie turbopigmentu na oczach. Zresztą jeśli chodzi o makijaż, to jestem z reguły właśnie taka stonowana codzienna. No minus jest taki, że nie ma lusterka w tej palecie. No ale za te pieniądze, okej. Zaczniemy od tego najwyższego cienia i jego nałożymy sobie w załamanie powieki.
O tak. Blendują się świetnie. Tak, teraz pamiętam te cienie. Bardzo łatwo się z nimi pracuje. One się odrobinkę osypują w palecie, ale mi osyp nie przeszkadza. Po prostu trzeba dobrze strzepnąć pędzelek i nie ma żadnego problemu. Wiecie co, te cienie nie ustępują jakością bardzo drogim cieniom dostępnym na rynku. Weźmiemy sobie, co my sobie weźmiemy? No może ten cień na samym dole. No kurczę, to wychodzi po prostu ekspresowo. O, już zapomniałam, jakie te cienie są dobre. Super. Może teraz jakiś błysk. A, czy będę bardzo, bardzo nudna? Czy tylko bardzo nudna? Mm. Wet n Wild. Cieszę się, że wyciągnęłam tą paletkę. Powiem Wam, że wiedziałam, że jest dobra. To jest tak, grzebie, zawsze jak grzebię w tej mojej szufladzie z paletami i się szykuję i oprócz dni, kiedy testuję konkretnie palety, testuję nowości, to jak przerzucam te palety i mam w rękach na przykład te paletki Wet n Wild, bo mam ich kilka, to ja pamiętam, że je lubiłam i że one są dobre. Ale jak się czegoś długo nie używa, to człowiek zapomina, jak dobre to wszystko jest. A może z przodu weźmiemy... Hmm, dobra, wewnętrzny kącik nakładam trójeczkę. To wszystko się fajnie ze sobą łączy. Tak jak powiedziałam, to jakiegoś szalonego błysku nie ma, ale to wszystko jest bardzo takie subtelne, naturalne i codzienne. Powiem Wam, że to było niezwykle łatwe. Jeszcze wewnętrzny kącik. Nałożę sobie ten bardzo ciemny cień, najciemniejszy w palecie, to jest piątka. On ma odrobinę drobin, <laughs> odrobinę drobin, on ma trochę drobinek rozświetlających, ale w zewnętrznym kąciku nie będzie mi to przeszkadzać. O, proszę, jest pigment. Blenduje się to właściwie ekspresowo. Uuu, pigment jest taki uuu. Uuu. Okej, okej. Potrzebujemy to rozetrzeć. Wiedziałam, że będzie pigment, ale nie, spo-, nie spodziewałam się chyba go tak aż tak wiele. Dobra, i teraz delikatnie. Lub wolę zbudować efekt, niż spróbować go złagodzić. I teraz dolna powieka, ten górny kolor przejściowy. Jego rozcieram tak troszkę niżej nawet. Dobra, i teraz tym samym pędzlem na samym koniuszku ten drugi odcień przejściowy i ten już bliżej linii rzęs. I teraz ten odcień mega napigmentowany. Ja nawet nadmiar sobie na ręce tutaj wytrę. I zewnętrzny kącik delikatnie. Hmm. A wewnętrzny kącik rozświetlacz pixi. Ten jaśniejszy odcień.
Jeszcze rozcieram sobie te cienie czystym, takim mięciutkim pędzelkiem. Pamiętajcie, blendowania nigdy za wiele. Zawsze można trochę cienia dołożyć. I to jest moment, w którym ja te wszystkie pudrowe produkty utrwalam. I tutaj już niezmiennie od lat chyba już nawet Urban Decay All, Decay, Urban Decay All Nightr. Jeśli chodzi o brwi, to sięgnęłam po coś, chyba to lubiłam. L'Oreal Unbelieva Brow. Słuchajcie, to jest produkt płynny, który zmienia się, no nie w proszek, ale on bardzo fajnie i szybko zastyga. Jest bardzo trwały. I ja lubiłam sobie swojego czasu nim brwi wypełnić. Ja nie lubię kłaść produktu prosto z tego aplikatora, po prostu tym pędzelkiem, który macie dołączony w opakowaniu. O, tutaj chyba za dużo nałożyłam. Ale to nic, ponieważ macie grzybyczek i łatwo i szybko można to wyczesać. O, proszę. No okej, okej. Wow, trochę ciemne mi to oko wyszło. Nie przepadam za pomadami, bo trochę trzeba się z nimi jednak nabawić. To jest podobne troszkę do pomady, tylko to jest taki w miarę, w porównaniu do pomady, to jest rzadki płyn, gdzie pomada jest jednak formułą kremową bardziej. To jest odcień mojego naturalnego koloru włosów, ale teraz, teraz ostatnio sięgam jednak po coś jaśniejszego. Może ja je troszeczkę wyczeszę, bo trochę jak Bernie z ulicy Sezamkowej, nie uważacie? Jeśli chodzi o utrwalenie moich brwi, no to sięgam po coś, co lubię od lat i czego nie zmieniam. I podobnie jak ze sprayem utrwalającym, nawet jak spróbuję czegoś nowego, to potem wracam jednak do tego żelu. Rzęsy. Najpierw muszę je oczywiście podkręcić, ale sięgnęłam po coś, co leżało na samym dnie mojej szuflady i to jest Maybelline Lash Sensational. Chyba każdy na jakimś etapie swojego życia miał maskarę z tej serii. Może niekoniecznie ten kolor, ale wiecie, ich jest mnóstwo. No u mnie chyba one nie za bardzo jakoś tak działały. Ta konkretna, którą tutaj mam, ma taką silikonową, sztuczną szczoteczkę i u mnie w... z reguły te szczoteczki niewiele robią, no ale zobaczymy. Moje rzęsy też troszkę się ostatnio zmieniły, bo przez to, że od kilku miesięcy stosuję odżywkę do rzęs, to jest ich więcej, są dłuższe i mam wrażenie, że podkręcają się łatwiej, ale zaraz się okaże. Chciałam teraz spytać wszystkie te osoby, które noszą soczewki na co dzień. Maznęliście się kiedyś maskarą po soczewce? Bo ja tak. I później z reguły biorę chusteczkę po prostu i delikatnie tą soczewkę tak, wiecie, przecieram, kiedy soczewka jest na oku. Mój mąż nie może na to patrzeć. Mówi, że wyglądam, jakbym sobie chusteczką gałkę oczną czyściła, co w gruncie rzeczy, no, może tak wyglądać. No okej. Zalotka, której używam, to Shiseido. To nie jest tania zalotka, ale chyba najlepsza zalotka, jaką miałam kiedykolwiek.
I o tym mówię. Cały ten filmik właśnie poświęcony jest temu tematowi. Moje rzęsy się troszkę zmieniły. Przez to, że są dłuższe, wydaje mi się, że są bardziej plastyczne. I ta maskara, po którą kompletnie nie sięgałam, no pewnie dlatego, że niewiele się po tej maskarze na moich rzęsach działo. A teraz, no zobaczcie, jak jest fajnie. No i jest okej, no tylko zobaczymy teraz, czy to się utrzyma, ale jak na razie to trzyma się świetnie. A z reguły te maskary, które właśnie nie utrzymują mi podkręcenia, to już po aplikacji to jest tak w przeciągu kilku minut. A tu jak na razie wszystko się trzyma świetnie. Czy chude może? Chyba za bardzo różowa. A może Butter Gloss? Uff. Czy może Crushed Lip? Crushed Liquid Lip to jest pomadka Bobbi Brown i to jest takie idealne połączenie błyszczyka i pomadki w płynie. Ona nie jest zastygająca. Ona trafiła do kilku ulubieńców, ale potem poniosły mnie nowości. Ten odcień to jest, kochani, Hippy Shake i dostaniecie ją na pewno w Douglasie. Ona nie jest tania, ale to jest jeden z tych produktów takich bardzo klasycznych, który właściwie do każdego looku będzie Wam pasował. Bardzo nawilżająca, bardzo wygodna, całkiem długotrwała jak na produkt o tej konsystencji. Na chwilę obecną korektor nie podoba mi się, jest bardzo sucho pod oczami. Tego nie widać na podglądzie i nie wiem, czy będziecie widzieć na kamerze, ale tak, tak mogłoby być lepiej i jest lepiej z innymi produktami u mnie. Podkład, kochani, zaczyna się fajnie scalać w strefie T. To jak było bardzo sucho na początku, teraz jeszcze też jest sucho, natomiast nie jest aż tak sucho, jak było. I chyba będzie tak, jak powiedziałam, że te moje naturalne oleje zaczną przesiąkać i to wszystko się ładnie scali. No jeszcze zobaczymy, jak to będzie z poprawianiem tego podkładu, to znaczy nie poprawianiem, a zbieraniem sebum. Czy ten podkład się odklei z bibułką, czy on zostanie, a zbiorę tylko sebum. Wszystko dam Wam znać w opisie poniżej. Yy, oczy, oczy, no paletka jest świetna. Bronzer nie bez powodu i nie bez kozery był ulubieńcem przez wiele miesięcy. Jeśli chodzi o ten róż, no odcień jest bardzo fajny. Natomiast zobaczymy właśnie, czy on mi nie zniknie w ciągu dnia, bo mi się wydaje, że właśnie z tym różem, z tym konkretnym odcieniem taki był problem. Ale no, zobaczymy. Brwi może trochę ciemne jak na teraz, na mnie. Nie przeszkadza mi bardzo ten odcień, bo jest na tego samego koloru, co mój odrost. Ale no, odzwyczaiłam się już od tak ciemnych brwi, może tak. Rzęsy, kurczę, jest szał. Naprawdę, ta maskara nie robiła takich cudów u mnie. To chyba jest kwestia tego, że moje rzęsy się zmieniły, ale rozświetlacz jest bardzo dobrze, ale to już pamiętałam, że ten kosmetyk jest bardzo dobrej jakości. No i te usta.
Tęskniłam z tą pomadką. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że troszkę Was może zmobilizowałam do tego, żeby sięgnąć do głębin swoich kosmetyczek i wygrzebać z nich coś, co może Was ponownie albo na nowo zaskoczyć. My spotykamy się ponownie w niedzielę i wtedy będzie taki krótki filmik odnośnie moich obecnie ulubionych maskar. Jest tam kilka nowości, jest kilka kosmetyków, o których jeszcze nie wspominałam, a jeśli macie takie problematyczne rzęsy jak ja, czyli sztywne, ciężko się podkręcają, to może być to coś dla Was. Do zobaczenia w niedzielę. Na razie.